Siema, z tej strony Kuba i to kolejny odcinek Zagrajmy w World of Tanks i znowu lecimy pluton z Matiosem.
Dzień dobry, cześć i czołem. Pytać, skąd się wziąłem.
Ja lecę czołgiem T34, czyli średnim czołgiem piątego poziomu produkcji radzieckiej, a Mate leci czołgiem premium, też medem, też piątego tieru, tylko produkcji szwabskiej, produkcji III Rzeszy. I jedziemy rudym, T34. Choć prawda, w filmie używali czołgu T34-85, który odpakowujemy po tym czołgu, ale te czołgi praktycznie różnią się tylko wieżą, więc nie zaszkodzi mieć.
A trzecia Rzesza to nie jest ruskie?
Trzecia Rzesza to są Niemcy, idioto. Twoja znajomość historii przekracza moje mniemanie. Więc jedziemy rudym. Plany na bitwę. Most, prawo albo lewo.
Przeżyć.
<laughs> Ale nie, prawo już odpada, bo widzę, że czyli... Mam straszne lagi. Znowu, nie wiem, co się dzisiaj dzieje, coś mam problemy z internetem, bo są lagi.
I ty mówisz kolejny odcinek z serii World of Tanks, aż drugi.
Trzeci!
O, no to hardcore.
Hardcore. Kolejny to kolejny. Nawet gdyby to był drugi, to i tak kolejny. No i jedziesz na most, tak?
No.
Asus 100, Jaćka i Helkacik, Stuk, T49, Marder i T40 to co?
Masz. Piją piwo w bazie. <laughs>
Nie ogarniam, co się dzisiaj dzieje w ogóle, bo mam... Co tam jest? No super, nie, ja się tak, świetnie. Świetnie, długo pożyjemy, stary.
Przynajmniej damage będzie.
Weszło jak w masło.
A on mnie nie umie przebić.
O, nie trafiłem, lol.
On już to odpuścił strzelać we mnie. O, super, od boków nas strzelają. No to lipa.
Kto?
Te 14 i reszta.
To rozumiem, że lodowiec, ja?
Tak.
Tego nie przebijam, ja? Rudy wykosił dwa czołgi.
No a i tak mam pewnie więcej damage'a od ciebie.
Na pewno ja. O, wiesz co, może taktyczny odwrót, co?
Nie, zaczekamy, aż oni sobie przejadą i w dupę ich będziemy klepać. Albo ja się po prostu skontruję.
Albo oni będą klepali nas w dupę. Postaram się przejechać środkiem. Tak.
Tutaj jest.
Kto?
Tak mi się wydaje, że ten stół tam jest, bo ja się...
Nie, nie, ten stuk jest na lodowcu, bo w niego strzelałem.
Stał ze Susto i czymś tam jeszcze. Helkacik też ma taki pomysł jak ja jechać w dół. Przegrywamy 6-2, czyli na wygrałem to się nie zapowiada, a lodowiec trzyma tylko sport 1. Arty nie mają. No sport tam ich na razie ciśnie, no ale długo nie pociśnie sport. On się ładuje 14 sekund, nie? Jaszczok. 4 fragi są, not bad.
Top Gun? No wal w niego!
Nie, no. Nie widzę go. O, jadę z KW1. Stokowa? O kurde, nie.
Nie.
No to tak git. Kurde, ale ten helekacik mnie tam niepokoi, nie? A jestem na hita teraz. Kurde, jeszcze te 40.
Tak, no to właśnie fajnie, bo jego masz na dwa albo trzy hity, także.
Nie, ja mam 70.
Ww1 najpierw sobie dobij, a potem jakiegoś fraka. O, albo Susto.
Fuck, no co za... Nob. Ich nie widzę już.
No to podjedź, no.
A nie, nie chcę tam wyjechać, bo tam może ktoś jeszcze być.
Ale...
Oh. Myślałem, że to przegramy, nie? Co tu ze mną jest? Helkacik jeszcze. Kurde, gdyby oni mi tam Susto zostawili, nie? To ja bym się tak cieszył. Kurde, boję się, że mnie lodowiec zaraz od dupy coś klepnie, nie?
Nie, nie ma tam nikogo już. Wszyscy są tutaj i te dwa czołgi tam. I ja.
Ja.
No. No jedź już, jedź!
No stary, jestem jednego hicika, tam te 49 i Helkacik jeszcze, nie? O, ale Helkacik ze mną jest, no to. Pff, lipa, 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 serce bije jak szalone. Ach, błagam, błagam, Boże. To jest jak fajnie byłoby mieć Top Guna jeszcze z premką. Tam jest M-Chili. U, Helkacik już jest tam. O, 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 o.
No wiedziałem, że tak będzie, przecież to są dwa najszybsze czołgi tutaj.
No. Gdzie jest to? Kurde, Helkat jest do przodu, osłab T49, niech Helkat się tobą zajmie, a ja sobie wezmę szóstego fraga. No jak dobrze, że Helkat jest szybszy, nie? Dev, spokojnie. Nie, tam napisz, niech kapują, nie? My tam tu zdekapujemy. Teraz tylko nie popełnić żadnego błędu.
Dawaj, strzelaj w niego, zabij go! Jest!
Boom headshot!
Kurde, Helka, to wyjedź na niego. Musimy tylko zdekapować. Kurde, ja zaraz padnę, nie? No kurde. Ten Helka musi pojechać ze mną. Ja się muszę poświęcić, ja? Jest specjalista, fajnie byłoby to jeszcze przeżyć. Ale muszę zdekapować dla wygranej. Mózg! Czekaj, muszę...
Ale ten Helga to jest nob. Ja pierdolę.
Helka! Nie! Nie! Czekaj! Jedź, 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 jedź! Go, go!
Ale on już go 4 razy nie trafił, stary. Brawo!
Wygraliśmy, nie? Dobra bitwa, super. Ten Helkacik już w sumie ucieka, nie dziwię mu się. A, dobra. Już tam. A.
Jeden się jeszcze wrócił.
No. KW1. O, wygraliśmy bitwę, piękna bitwa. Specjalista. 1129 doświadczenia, 26 tysięcy zarobione. Ale 1000 damage'a tylko, słabo. 22 T. No bad. Więc bitwa bardzo dobra, Rudy pojechał jak na Rudego przystało. Polska silna krew, my się z wami żegnamy. Hej, czołem i do następnego odcinka.